W malowniczej okolicy na obrzeżach Puszczy Niepołomickiej rozpoczyna się budowa domów szeregowych z pustaków keramzytobetonowych. Budynki powstaną na płycie żelbetowej, która od spodu izolowana jest leka keramzytem. Izolację przykryto folią, na której ułożono zbrojenie i mieszankę betonową. Na suchej płycie w osi projektowanych ścian konstrukcyjnych ułożono pasy izolacji poziomej z podwójnej folii. Murowanie ścian rozpoczęto od wymurowania narożnika. Jako podstawowy materiał na ściany zewnętrzne zastosowano pustaki Leca Block o szerokości dwudziestu czterech centymetrów. Pustaki produkowane są z lekkiego kruszywa ceramicznego leka keramzytu i cementu z dodatkiem barwnika nadającego im wrzosowy kolor. Pomiędzy ściany oddzielające poszczególne budynki w szeregu wkładane są styropianowe płyty delatujące i poprawiające izolacyjność akustyczną pomiędzy budynkami. Pustaki ścienne Leca Block dwadzieścia cztery można murować na kilka sposobów. Jedynie na pełnej spoinie poziomej, wykorzystując pionowe połączenia pustaków na pióro i wpust, lub też na pełnej spoinie poziomej i pionowej, z wypełnieniem zaprawą połączeń pióro-wpust.
Po wymurowaniu ścian można przystąpić do deskowania wieńców i stropów. Wszystkie stemple i podpory we wcześniej podstemplowanych nadprożach i podciągach należy pozostawić na czas układania oraz wiązania stropu i wieńców. Dylatację pomiędzy budynkami należy zachować, przechodząc przez wieńce pomiędzy stropami obu przyległych budynków. Na budynkach o ścianach z keramzytobetonu można układać większość dostępnych i popularnych stropów. Najczęściej wykonuje się stropy gęstożebrowe Teriva. W tym przypadku wykonano strop żelbetowy zbrojony krzyżowo. Na gotowym stropie nad parterem można wykonywać ściany pierwszego piętra. Pustaki Leka Blok można docinać piłą ręczną typu płatnica ze zębami widiowymi, przecinarką kątową z tarczą do betonu lub też tak jak na tej budowie, gdzie wykonywanych jest jednocześnie kilka domów, piłą mechaniczną do kamienia z tarczą chłodzoną wodą. Po zakończeniu murowania ścian piętra wykonano na nich kolejny wieniec żelbetowy spinający budynki. Wszystkie elementy żelbetowe wylewane na budowie wibrowano.
Kolejnym etapem było murowanie szczytów budynku, kominów i wentylacji. Żelbetowe wieńce stropowe, słupki w ścianach i wieniec pod murłatę na ścianach zewnętrznych były dodatkowo izolowane płytami ze styropianu. Konstrukcja dachu i pokrycie dachem to zakończenie prac stanu surowego. Budynek jest zabezpieczony i można przystąpić do robót wewnętrznych oraz wykończeniowych.